Debata poranka.
Witam Państwa w ostatniej pół godzinie naszego programu, a w nim publicyści, czyli debata, mam nadzieję, że pełna emocji. Na Skype'ie prezes Fundacji Republikańskiej Marek Wróbel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że się zaraz zobaczymy. A w studio Jacek Liziniewicz, Gazeta Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
I Michał Piękoś, Trybuna. Dzień dobry.
Witam panią redaktor, witam radiosłuchaczy.
I zaczynamy od konwencji, bo nie milkną echa konwencji Platformy Obywatelskiej. Nie milknie to, co się wydarzyło podczas wystąpienia Donalda Tuska. Nawet media, które sprzyjają Donaldowi Tuskowi, nie szczędziły słów krytyki. Czy rzeczywiście Tusk nadrabia radykalizmem brak programu? No nie widać tych sukcesów. Nawet działacze Platformy Obywatelskiej, na przykład Grzegorz Schetyna, mówią wprost. Nie czuć, PiS nie czuje oddechu na plecach. Michał Piękoś, Trybuna.
No, prawdopodobnie nie czuję, bo w Platformie widać ewidentnie brak jakiegokolwiek pomysłu. I to zresztą widać, że ta konwencja się odbyła. Jedyny news z tej konwencji Platformy jest taki, że tam w sumie przyszło dużo ludzi. I poza tym, że tą salę jako tako udało się wypełnić, żadna ciekawa informacja się nie przebiła, poza tym, że oni nadal będą tropić i będą próbować odwoływać, będą
I wyprowadzać prezesa Glapińskiego, jak nie będzie chciał wyjść.
zamykać wszystkich, którzy kiedykolwiek mieli cokolwiek związanego z PiS-em. Nie wiem, czy to jest dobra strategia dla opozycji, bo wydaje mi się, że część <laughs> wyborców to po prostu może odstraszać. No, jeżeli bym był wyborcą PiSu i słuchałbym Donalda Tuska, to bym się zastanawiał, Jezu, może ja kiedyś jakiś tweet polajkowałem PiSu i przyjdzie Donald Tusk i mnie gdzieś zamknie po prostu. Więc no, to jest taka strategia na takie ciągłe szukanie tych wyborców antypisowskich, taki radykalny i taki dosyć no, mało interesujący antypisowski przekaz. No i ten Tusk szuka tych antypisowskich wyborców no, za szafą, pod biurkiem, pod łóżkiem i cały czas ich nie może znaleźć. I wydawałoby się, że no, definicją szaleństwa jest robienie wciąż tego samego i oczekiwanie innych skutków. No tutaj ewidentnie <laughs> można to tak zakwalifikować. Platforma wciąż nie wyciągnęła tej podstawowej lekcji i nie robi nic. No niestety, bo to jest ze szkodą, wydaje mi się, dla całego systemu politycznego, żeby wyjść z jakąś konkretną propozycją dla wyborców PiS, żeby nie tylko szukać ciągle tych wyborców, którzy są antypisowcy, którzy rzekomo według Platformy są jakąś większością, aczkolwiek wybory pokazują, że nie są, tylko żeby faktycznie tych wyborców wyjść im coś zaproponować i powiedzieć im, dobra, wcześniej głosowaliście na PiS, teraz możecie zagłosować na nas, bo raz, dwa, trzy, cztery.
Jacek Liziniewicz, czy Donald Tusk przedstawi program, czy Platforma Obywatelska przedstawi program, czy to jest takie celowe, być może to jest celowe działanie, że nie mówią teraz programu, żeby nakręcić emocje, żeby rozhuśtać tę spiralę właśnie emocji.
Przedstawi na pewno przed wyborami, jakoś tak na 3 dni przed wyborami. Ostatnio był chyba Rafał Trzaskowski przedstawił na jeden dzień przed zamknięciem ciszy wyborczej. Były przecież słynne sześciopaki Kidawy, ośmiopaki Schetyny i czy tam na odwrót, już nie pamiętam tego dokładnie.
No, wiele osób nie pamięta już.
I z pewnością, tak, z pewnością ten program zostanie przedstawiony. Wydaje się, że ta konwencja właśnie dlatego taka była, że jakby Donald Tusk już się pogodził z tym, że żadnych przedterminowych wyborów nie będzie i wszystko rozstrzygnie się jednak za kilkanaście miesięcy. W związku z tym teraz jakby próbuje cementować tą trzutkę, którą ma i mówi im to, co chcą usłyszeć. Oni, jak wiadomo, chcą usłyszeć, że wszystkiemu winny jest PiS. Tam zabrakło tylko stwierdzenia, że winny był Jarosław Kaczyński fali upałów ostatnio. A tak to już poza tym to było wszystko. No i cóż, no smutne jest to, że jakby ci wyborcy Donalda Tuska nie oczekują od Donalda Tuska programu. Znaczy to jest tak, że oni nie chcą tego słyszeć, bo oni wiedzą, że i tak ten program, i tak Platforma Obywatelska jest wierna swoim ideałom, a te ideały zamykały się w stwierdzeniu, że dwa razy złamać obietnicę wyborczą, to jak raz ją spełnić. Więc no sądzę, że będzie szła tym samym tropem. No, czy ktoś pamięta obietnicę Rafała Trzaskowskiego z kampanii wyborczej? Jakby zaczął je spełniać, to już byśmy mieli chyba trzecią nitkę metra albo dwie kolejne. No na razie...
Ale zawsze można powiedzieć, że to nie jest wina prezydenta miasta, tylko tutaj tak samo.
No zawsze, zawsze pojawią się czynniki obiektywne. No i to jest cały problem Platformy Obywatelskiej, że nawet jak mówi, że nie zlikwiduje programów 500+, to wyborcy doskonale wiedzą, że mogą się w każdej chwili pojawić czynniki obiektywne, które im nakażą to 500+ zmieniać, czy tam likwidować. Jak mówili, że nie podniosą wieku emerytalnego, no to też nie minęło trzykrotne pianie koguta. Już Donald Tusk wyszedł i powiedział, że z powodu czynników obiektywnych trzeba zwiększać wiek emerytalny. I ludzie to, mam wrażenie, wiedzą. No może to jest jakby sexy dla małych, dla najmłodszego elektoratu, dla młodych ludzi, ale Ale to, co mówił Donald Tusk w Radomiu, ale tak ogólnie to wydaje się, że po prostu brak tej jakościowej zmiany.
Widać, że to jest celowa strategia, ale pytanie do redaktora Wróbla, czy rzeczywiście będzie to miało długofalowy efekt pozytywny dla Platformy Obywatelskiej? No bo to paliwo ma to do siebie, że te emocje szybko gasną. Podsycanie przez półtora roku takich emocji będzie niezwykle trudne, nawet angażując w to Unię Europejską, bo oczywiście można powiedzieć, że Unia nie da pieniędzy z KPO, że będą kolejne awantury o praworządność, ale czy tego paliwa wystarczy do wyborów?
No ja bym powiedział tak, skoro przez 7 lat tego paliwa wystarczyło, to można liczyć na to, że wystarczy i na półtora. No pamiętajmy, że
Ale po owocach, panie redaktorze, tu przerwę, po owocach poznacie, co zostało z KOD-u, co zostało z obywateli RP.
KOD i obywatele nie są tutaj ważni. No z punktu widzenia Donalda Tuska czy Platformy jest to jakieś tam narzędzie jednorazowego użytku, podobnie jak strajk kobiet i tak dalej, i tak dalej, Tour de Konstytucja, już sam nie wiem, co można wymieniać. Niemniej trzeba powiedzieć, że Platforma jako tako się trzyma. To trzeba zauważyć, że byty polityczne, które w epoce dobrej zmiany, czyli od 15 roku miały Platformę zastąpić, no cóż, nie udały się. Tutaj głównie chodzi oczywiście o Nowoczesną i Polskę 2050. Polska 2050 się jeszcze trzyma i pewnie jakąś tam odrębność zachowa. Niemniej główna Platforma jednak utrzymuje jakąś tam popularność. Wprawdzie nie udało się prześcignąć PiSu, co było bez wątpienia planem A Donalda Tuska. Nie udało się i nic nie wskazuje na to, że się uda. Niemniej spadek notowań Platformy taki długofalowy został zatrzymany z czasów Borysa Budki. I to trzeba Tuskowi tutaj zapisać jako sukces, z tym, że nie był to sukces planu A, tylko planu B albo C. No, w tej chwili to, co Donald Tusk wyczyniał, bo to tak trzeba nazwać, bo to było już bardzo, no, zastanawiam się, czy to było cyniczne, czy to było sekciarskie. Być może jedno i drugie. No to co zaprezentował na konwencji, no wskazuje na to, że on chce bardzo zabetonować nie tyle żelazny elektorat, ile aktyw Platformy. On chce mieć tę gwardię tych ludzi, którzy pojawią się na każdej imprezie PiSu, skomentują każde posunięcie PiSu w mediach społecznościowych i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby w kampanii móc utrzymać sterowność no nie opozycji, bo oczywiście całej opozycji Donald Tusk nie schołdował, ani właściwie w ogóle nie schołdował innej opozycji niż Platforma Obywatelska. No w każdym razie to służy jakiejś tam sterowności formacji. I właściwie nie jest to jeszcze właściwa kampania wyborcza, tylko porządkowanie szeregów. Zresztą chciałem zauważyć, że prezes Kaczyński robi to samo w tej chwili. To nie jest jeszcze kampania wyborcza, tylko
Tak, tylko że język jest zdecydowanie inny.
nie, oczywiście, że zupełnie inny. Przede wszystkim przekazy są pozytywne i merytoryczne, a nie negatywne i czysto emocjonalne. Oczywiście robi to zupełnie innymi metodami, niemniej ten objazd prezesa Kaczyńskiego i innych luminarzy dobrej zmiany służy też uporządkowaniu szeregów więc można powiedzieć, że obie strony przygotowują się do wielkiego starcia.
Zmieniamy temat. Chciałam zapytać o dwa badania, które się ostatnio pojawiły i czy są panowie zaskoczeni nimi i nie, i z czego one wynikają. Pierwszy sondaż dotyczy, że znakomita większość Polaków, o ile pamiętam 86%, jest za tym, żeby były stałe bazy amerykańskie w Polsce, a w szczególności dowództwo amerykańskie. Ogromny entuzjazm z tego powodu. A drugi sondaż, że Polacy nie chcą przyjęcia euro. I to jest zaskoczenie, bo przecież wspomniany Donald Tusk i opozycja, o której rozmawialiśmy w pierwszej części naszej rozmowy, byli za przyjęciem euro i uważali, że euro nas wyprowadzi w stan luksusu i dobrobytu. Teraz Polacy inaczej to oceniają. Dlaczego? Michał Piękoś.
Jeżeli chodzi o stałe bazy, no to sprawa jest oczywista. Widzimy, że to jest najważniejszy gwarant bezpieczeństwa, szczególnie teraz w obliczu tego, co się dzieje z naszą wschodnią granicą. Widzimy, że możemy polegać głównie na wojsku amerykańskim, na reakcji rządu amerykańskiego, na reakcji Białego Domu. Jeśli chodzi o Europę Zachodnią, no one mają swoje własne interesy. No chcemy być dzisiaj chronieni przez Stany Zjednoczone, ponieważ wiemy, że to jest dla nas najlepszy możliwy gwarant i nie ma lepszego innego gwarantu niż to, żeby ci żołnierze tutaj na stałe funkcjonowali.
Póki co mamy dowództwo Piątego Korpusu. To jest jakiś krok we właściwą stronę, ale to jeszcze cały czas nie jest stała baza i tutaj należy cały czas o to walczyć i tego się dopominać, ponieważ no, najlepiej oczywiście wojnie zapobiegać niż do niej doprowadzać. I teraz, żeby jej skutecznie zapobiec, no musimy mieć po prostu taką siłę odstraszania na terenie Rzeczypospolitej, która sprawi, że ktokolwiek będzie miał jakiekolwiek szalone pomysły, żeby Rzeczpospolitą zaatakować, to będzie wiedział, że spotka się to z taką reakcją, spotka się to z taką odpowiedzią, że to nie będzie opłacalne. I oczywiście część publicystów czy polityków wskazuje na jakieś zapisy pomiędzy NATO a Rosją z roku 99, gdzie jest napisane, że NATO nie może tutaj mieć stałej obecności ciężkich brygad na wschodniej flance Europy. To się wszystko zdezaktualizowało. Już na dobrą sprawę wtedy, kiedy te memoranda powstawały, one już wtedy były dosyć wątpliwe tak naprawdę. Ale dzisiaj, w momencie tego nowego układu, trzeba jednoznacznie mówić, że to jest po prostu nasz gwarant bezpieczeństwa, bo widzimy, że i Francja, i Niemcy, i Włochy mają zupełnie inne interesy niż Polska, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. I tak długo jak nie będzie tutaj Amerykanów w stałej obecności, to te gwarancje będą słabe i ta architektura europejska bezpieczeństwa jest dla nas, dla Polski no niewystarczająca, bo wiemy, że ci partnerzy są bardzo niechętni do tego, żeby brać udział w jakichkolwiek konfliktach. Wiemy, że ich społeczeństwa, też konflikt na Ukrainie to pokazał, są bardzo sceptycznie w ogóle nastawione do brania udziału w jakichkolwiek wojnach. Cały czas jakby w tych społeczeństwach istnieje jakaś taka wizja Europy Wschodniej jako jakiejś takiej peryferii, która no w sumie to tak
Ale to myśli pan, że przepraszam, że przerywam, że ta wizja w dalszym ciągu istnieje po tym, co się stało na Ukrainie, po ataku Rosji, po tym, jak Polacy dali największą pomoc, jeżeli chodzi o uchodźców, broń i tak dalej, że cały czas ten mit peryferyjności Polski istnieje?
mit peryferyjności Polski istnieje, ale on jest oczywiście podyktowany interesem. Społeczeństwu niemieckiemu, czy włoskiemu, czy francuskiemu wmawia się, że po prostu tutaj Polska to jest jakieś tam rubieża zachodniej Rosji po to, żeby ci politycy mogli po prostu robić interesy, bo to się im opłaca. Sobie zaprojektowali taki system po II wojnie światowej, że nie będą w pełni jako Europa Zachodnia, jako te europejskie mocarstwa podlegli Stanom Zjednoczonym. W związku z tym jako taki przeciwbalans wobec potęgi gospodarczej USA będą robili interesy z Rosją.
I teraz Rosja napadła na jeden z największych europejskich krajów i ten cały system im się rozsypał i oni cały czas nie mogą się w tym odnaleźć. I w związku z tym tutaj Polska musi jakby patrzeć przede wszystkim na interes swój, a nie interes swoich zachodnich sąsiadów. I to prawda, to totalnie rozkłada na czynniki pierwsze taki paradygmat, w którym my bardzo długo funkcjonowaliśmy, szczególnie promowany przez Platformę Obywatelską, że my jako Polska wystarczy, że my się tylko podłączymy pod ten mainstream europejski, że my tylko będziemy truchtać za tą Francją, za Niemcami, za Włochami i jak tylko tam wystarczająco grzecznie będziemy zaraz za nimi chodzić, to nam się opłaci, wszystko stajemy i tak dalej.
Jesteśmy brzydszą siostrą, tak, że jestem brzydką panu na wydaniu. To wszystko dostaniemy. Mhm.
To było bardzo naiwne, <laughs> ponieważ tak w ogóle nie działają relacje międzynarodowe w jakimkolwiek względzie. No ale teraz mamy wojnę i to się skonfrontowało z rzeczywistością i teraz już no, nikt w to nie wierzy poza jakimiś takimi no, dinozaurami.
Jacek Liziniewicz, bazy NATO oraz niezgoda na euro. To jest trochę zaskakujące.
Bazy NATO mnie w ogóle nie zaskakują, bo rzeczywiście no, zgadzam się tutaj z moim przedmówcą, że no, społeczeństwo, zwłaszcza w tym czasie zagrożenia, jest skłonne do podejmowania wszystkich decyzji, które zwiększa ich bezpieczeństwo. Takie bazy, czy też obecność Amerykanów po prostu zwiększa bezpieczeństwo Polski. To jest oczywiste.
Chociaż niektórzy politycy uważają, albo na przykład byli dowódcy, jak na przykład generał Różański, że to jednak zmniejszy bezpieczeństwo.
No tak, no
Spowoduje zagrożenie wręcz, można domyślić się.
to jest myślenie, które zbankrutowało i które kazało nam przekonywać, przecież to ci sami ludzie przekonywali, że jak się kupi karabin, czy nie wiem, czy umieści rakietę amerykańską na terenie Polski, to to prowokuje Rosję. No już tak, no przecież to pamiętamy, to przecież było tabuny ekspertów się wypowiadały na ten temat.
Bazy, tarcza antyrakietowa.
Ja już nie wiem, jakie rakiety tam teraz były postawione w Buczy, że tak sprowokowały Rosjan, idąc tą logiką. No to już się nie ma co wysławiać no, i wyzłośliwiać. No to jest trochę tak, że rzeczywiście już wszyscy wiedzą, jaka jest ta Rosja i wszyscy wiedzą, że no, trzeba podejmować konkretne działania i też rozbroić się po prostu na potęgę. Trzeba nadrobić te wszystkie niedociągnięcia, te wszystkie lata, kiedy mieliśmy po prostu problem z decyzyjnością i to właśnie między innymi przez środowiska wojskowe, przez takich generałów różańskich, którzy za każdym, jak się kupowało cokolwiek, to to zawsze znajdowały się tabuny ekspertów, żeby skrytykować, a idealna sytuacja była taka, żeby nie kupić nic. Znaczy to wtedy byli wszyscy zadowoleni bo nie było czego krytykować, więc siłą rzeczy zajmowali się po prostu konsumowaniem budżetów MON-u. No to jest niestety przykra, przykra prawda, ale no sprawa euro jest chyba bardziej skomplikowana, pewnie większe, nie czytałem tego badania, ale sądzę, że mniejsza jest liczba przeciwników.
A sprawa euro? Zaraz.
A no nadal przecież można przeczytać i to nie na stronach Prawa i Sprawiedliwości, że tylko w poważnych gazetach zachodnioeuropejskich analizy, z których jednoznacznie wynika, że jest mało państw, które zyskują z tego na tym, że są członkiem strefy euro. No. Popatrzmy, nie wiem, na historię Estonii czy Włosi, no oni są po prostu, czy Grecy, oni są po prostu, znacznie stracili na tym, żeby...
Odpowiadam na pytanie. Sondaż przeprowadził Super Express, Instytut Badawczy Pollster. 65% Polaków sprzeciwia się przyjęciu euro. 65%, więc to, czyli Pollster przeprowadził sondaż dla Super Expressu. No i według Pollsteru, według badanych przez Pollster okazuje się, że no bardzo dużo, 65%.
No tak, to rzeczywiście jest dosyć duża przewaga, aczkolwiek nie jest to 90, jak w poprzednim badaniu.
Albo 86%.
No też oczywiście są też, byłyby też plusy jakiejś stabilności kredytowej i tak dalej. Też rozumiem te argumenty jako takie, ale no myślę, że złotówka i jakby posiadanie tego banku centralnego i tak dalej, to daje jakieś realne narzędzie rządów. No a proszę sobie zwrócić uwagę, jakbyśmy dali w tym momencie jeszcze oddali politykę finansową w takim rozumieniu, no to w zasadzie w każdym rozumieniu teraz Ursuli von der Leyen albo Timmermansowi, czy oni by wykorzystywali to narzędzie, żeby zmieniać politykę w Polsce, czy nie?
I to pytanie zostaje otwarte.
No przecież to jest oczywiste.
I teraz czas dla Marka Wróbla. Przypomnijmy, 65% Polaków sprzeciwia się przyjęciu euro przez Polskę. Wynika z sondażu Instytutu Badawczego Pollster przeprowadzonego dla Super Expressu.
Ja bym tutaj <clears throat> widziałbym tutaj, jakby to ująć, krótko mówiąc, spadek zaufania do Unii Europejskiej, co zresztą wynika z badań Eurobarometru. W zeszłym roku po raz pierwszy Polacy przenieśli się z kategorii euroentuzjaści do kategorii średnia europejska.
Zresztą chyba przodują w nieufności do Unii Europejskiej Francuzi, jeśli się nie mylę, a także na przykład Czesi. Natomiast Polacy zawsze przodowali w zaufaniu do Unii Europejskiej i teraz to zaufanie spada. I zresztą wyniki dotyczące badań dotyczące baz amerykańskich również pośrednio na to wskazują, no bo skoro chcemy mieć bazy amerykańskie, to znaczy, że nie wierzymy.
I dowództwo stałe, i stałe dowództwo.
Tak, to znaczy, że Polacy nie wierzą w to, że nasi zachodni sąsiedzi czy Francuzi przyjdą nam z pomocą i wierzą w to, że pomoc amerykańska jest realna, a nie pomoc europejska. Więc ja tutaj widzę, no cóż, Unia Europejska sobie od jakichś 10 lat ciężko zapracowuje na to, żeby zaufanie Polaków i euroentuzjazm, który nadal jest, aczkolwiek już mocno zmoderowany, żeby słabł. Kwestie gazowe, kwestie migracyjne, kwestie stosunku do Rosji i tak dalej. Oczywiście cała zabawa z KPO. Przecież jaka część...
Ale KPO to już jest temat na zupełnie inną rozmowę, ponieważ, panie redaktorze, musimy kończyć.
No tak, ale
Szybko upływa czas debaty, ale zapytam o to i będziemy o tym rozmawiać podczas naszej następnego spotkania.
no tak.
Państwa moim gościem był Marek Wróbel, prezes Fundacji Republikańskiej. Dziękuję bardzo. Michał Piękoś, redaktor naczelny Dziennika Trybuna. Dziękuję bardzo. I Jacek Liziniewicz, Tygodnik Gazeta Polska i Dziennik Gazeta Polska Codziennie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.